Złość i histeria dziecka. Siedem faktów, które musisz znać. Czasami bywa naprawdę trudno. Ten wrzask, który świdruje w uszach, ten płacz, jakby świat się skończył. Czasem bicie i kopanie i ta bezsilność, ta złość na własne dziecko, ten ogromny smutek, frustracja i potworne zmęczenie. Niemoc i bezradność. Znasz to? To oglądaj dalej. Przed Tobą Mariola Kurczyńska, pedagog, terapeuta pedagogiczny, doradca rodzicielski z ponad dwudziestopięcioletnim stażem zawodowym, autorka kursu online Trudne emocje u dzieci. Czasami czujesz się jak worek treningowy albo bęben, który dziecko wali bez opamiętania. I nie jest tak, że jak skończy, to będzie koniec. O nie. Te emocje zostaną z Tobą minimalnie do końca dnia. Będziesz przeżywać, analizować, zastanawiać się, co zrobiłaś i zrobiłeś nie tak. Czemu tak się stało? Często usłyszysz takie złote rady, żeby po prostu zignorować dziecko. I boli mnie to, bo żyjemy w czasach social mediów, gdzie znani celebryci pokazują swoje życie. Dla mnie najsmutniejsza sytuacja to ta, kiedy celebrytka ma dziecko i pokazuje, jak ona je wychowuje. Wręcz udziela rad. I takie właśnie rady, żeby odrzucić dziecko i przejść nad nim, kiedy ma atak histerii, to podobno świetny sposób. Jestem przerażona, bo wiem, że część z Was weźmie to do siebie i posłucha. Zgoda, można czasem tak zrobić z bezsilności, ze zmęczenia albo z braku wiedzy, ale chwalić się tym to raczej nie powinniśmy. Brakuje tu co najmniej dwóch czynników: empatii i wiedzy. A teraz przejdźmy do faktów na temat złości i histerii. Fakt numer jeden. Złość nie jest emocją, którą trzeba tłumić. Nie lubimy doświadczać złości, ponieważ wiąże się z nieprzyjemnymi doznaniami zarówno w sferze psychicznej, jak i fizycznej. Powiem Ci więcej. Psychoterapeuci bardzo często mówią, że wiele trudności dorosłych osób bierze się właśnie stąd, że oni nie potrafią się złościć. Dosłownie nie potrafią tej emocji odczuć i wyrazić. Tymczasem złość jest sygnałem, że nasze oczekiwanie nie zgadza się z tym, co mamy. Na przykład dziecko może wpaść w złość, kiedy nie ma w lodówce jego ulubionego jogurtu. W tej sytuacji złość jest naturalna. Zazwyczaj rodzice każą wtedy dziecku się uspokoić. Chcą, by jak najszybciej przestało przeżywać to, co czuje. W ten sposób uczymy je, że złość jest niewłaściwa i nieakceptowana, a to duży błąd. Dając sobie i dziecku prawo do przeżywania złości, uczymy, że jest naturalna i dziecko może sobie z nią poradzić. Fakt numer dwa. Złość jest taką samą emocją jak radość.
Każdy z nas lubi radość, ale nikt nie lubi złości. To trochę niesprawiedliwe, bo złość jednak to emocja taka sama jak każda inna i zarówno dorosły, jak i dziecko ma prawo do jej przeżywania. Złość jest trudna i nieprzyjemna, dlatego zwykle u dziecka traktujemy ją jako problem. Nie da się jednak sprawić, by zniknęła. Jednak zamiast tłumić emocje, warto pomóc dziecku je opanować. Czasami wystarczy dać czas, żeby mała fala złości opadła samoistnie. Nie możemy pozbawiać dziecka przeżywania każdej emocji, każdej. Mam na myśli te przyjemne i te nieprzyjemne. Te przyjemne są łatwe, te nieprzyjemne są trudne. Jednak każde dziecko w ciągu życia doświadczy złości, smutku, frustracji, gniewu, strachu czy przerażenia. To normalne ludzkie emocje i potrzebujemy ich dla zachowania równowagi emocjonalnej. Nie można przeżyć prawdziwego życia tylko się uśmiechając i nie doświadczając strachu ani złości. Nie chroń więc dziecka przed emocjami, tylko ucz je, jak sobie radzić w trudnych sytuacjach. Fakt numer trzy. Dzieci potrzebują bliskości, nie odrzucenia. Zgodnie ze współczesną wiedzą, dziecko przeżywające trudne emocje uczy się je regulować w zdrowy sposób poprzez bliskość rodzica. Więc zwłaszcza w tej chwili potrzebuje miłości, obecności i poczucia bezpieczeństwa. Obecność nie zawsze oznacza przytulenie. Czasem dzieci tego nie lubią i to jest okej. Wystarczy, że wiedzą, że rodzic jest obok, jest dostępny, mogą podejść w każdej chwili i nie zostaną odrzucone. Fakt numer cztery. Ataki histerii zdarzają się niemal każdemu dziecku. Kiedy dziecko rzuca się na podłogę w ataku dzikiej histerii, to nie oznacza, że jesteś złą matką. Nie. Po prostu to się może zdarzyć. Każdemu. Dzieci po prostu tak się rozwijają. Problem pojawia się wtedy, kiedy te ataki pojawiają się znowu, znowu i znowu, a dziecko nadal nie ma innych strategii na radzenie sobie z tą emocją. Fakt numer pięć. Wiedza daje spokój i bezpieczeństwo. Kiedy masz wiedzę, jesteś w stanie przewidzieć i zapobiec awanturze. Dzisiaj każdy rodzic się uczy, czy to czytając książki, czy przerabiając kursy, uczestnicząc w webinarach i szkoleniach. Nikogo w tych czasach nie trzeba do tego przekonywać. Wiedza daje Ci coś najcenniejszego. Awantura Cię nie zaskoczy. Umiesz albo ją przewidzieć i do niej nie dopuścić, albo umiesz sobie skutecznie z atakiem złości poradzić. Po akcji wychodzisz zadowolony czy zadowolona, sama sobie przybijasz piątkę. Wszyscy zadowoleni. I wtedy nie musisz wiecznie skakać wokół dziecka i być wyczulonym na każdy grymas w panicznym strachu przed awanturą, bo po prostu nie boisz się tego. Masz nad tym znaczną kontrolę, bo masz wiedzę. Czujesz, że ogarniasz, a to daje Ci spokój, pewność oraz bezpieczeństwo.
Fakt numer sześć. Złość wymaga bezpiecznej przestrzeni. Jeśli gniew jest zakazany, ciężko go zaakceptować. Ważne, żeby dziecko nie winiło się z powodu przeżywanych emocji, nie przetrzymywało ich w sobie, a wiedziało, że może się złościć. I to jest normalne, to jest okej. Ważne, żeby wiedziało, że złość jest nieprzyjemna, ale bezpieczna. Musi wiedzieć, że fala złości jest wysoka, ale po krótkim czasie mija. Ostatnio odwiedzałam znajomych rodziców rocznej Marysi. Mała zdenerwowała się na mamę, bo chciała pobawić się jej okularami, ale mama nie pozwoliła. Obserwowałam rodziców, jak się zachowają w obliczu złości i frustracji dziecka. Zrobili tyle, co powinni. Byli obecni i gotowi zareagować w każdej chwili. Ale nie było takiej potrzeby. Marysia wróciła do normalnej zabawy po jakichś trzydziestu sekundach. Po złości nie było śladu. Nie było potrzeby przykładania tego więcej uwagi, rozmawiania, tłumaczenia, uspokajania. Dziecko samo poradziło sobie z tą emocją na tym poziomie. Brawo rodzice! Nie zawsze lecenie z pomocą czy natychmiastowe przytulanie to jest to, czego dziecko potrzebuje. Fakt numer siedem. Zadaniem rodzica jest nauczyć dziecko radzenia sobie samemu ze złością. Większość rodziców tak bardzo chciałaby, żeby dziecku było dobrze, że czasem przez przypadek mogą wylać dziecko z kąpielą. Na czym to polega? Tak bardzo chcą widzieć uśmiechnięte, szczęśliwe dziecko, że kiedy ono się złości, słyszą o sobie coś niedobrego. Nie czują się dobrymi rodzicami. Dają wtedy nawet nadmiar czułości, wierząc, że tego nie może być za dużo. A jednak dziecku potrzebna jest przede wszystkim wiara, że potrafi samo sobie poradzić z małą złością. Reaguj więc adekwatnie do skali problemu. Nie każda złość wymaga dziesięciu minut obecności i przytulania. Czasem dziecko dochodzi do siebie w minutę. Wystarczy mu na to pozwolić. Obserwuj dziecko, a najlepiej sięgaj po sprawdzone źródła wiedzy i ucz się, jak pomóc dziecku samodzielnie radzić sobie z prostymi emocjami. Każde dziecko to potrafi, tylko potrzebuje jednego: twojego spokoju, opanowania i twojej wiary. Nie bój się złości dziecka. Ono wyczuwa twoje niepewności i lęk, przez co może złościć się i bać jeszcze bardziej. Taka garść faktów na dzisiaj. W podsumowaniu powiem, że złość nie jest wcale straszna, jest normalną ludzką emocją i nie powinniśmy ani jej tłumić, ani też nie dawać jej niepotrzebnie zbyt wiele uwagi. Musimy dostosować nasze reakcje do sytuacji, do wieku i do wrażliwości dziecka. Każde dziecko jest inne i każde rozwija się inaczej. A przytulanie nie jest jedynym najlepszym sposobem na wszystko. Jeśli się nie zgadzasz, zobacz koniecznie mój film, gdzie rozwijam ten temat. Link znajdziesz w opisie tego odcinka.
To był bardzo ciekawy odcinek. Każdy musi go zobaczyć. I czekam na Wasze komentarze. Czy zgadzacie się ze mną, czy nie? Jak to u Was wygląda? Jakie macie doświadczenia ze złością swoją i dziecka? I do zobaczenia już za tydzień.